Siemano moi ludziska, dzisiaj wam pokażę, jak zbudować XP Trapa. Tak. XP Trapa. Traf. Boże, przepraszam. XP Trapa. Trapa, trapa, trapa. Odcinek trochę długo potrwa. Troszkę. Dobrze, to na początku jak znajdziemy, to musimy... Nie, może najpierw na materiały. Tak. <clears throat> Będzie nam potrzebne co najmniej dwa wiaderka z wodą. Ja wziąłem trzy, bo nie będę musiał się tak mocno zawracać po wodę. Potrzebne będą 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tabliczek co najmniej. 13? Tak, 13 lub 14. Do tego też kilof będzie, pochodnie, cobblestone, no i miecz, jak nam się zrespi zombiak czy tam szkielet. Tak. Jakby co, to ja teraz wydajnością 4 kopię. Także delta kopię szybciej kilofem niż łopatą. Wydajność 7. <laughs> Dla udowodnienia. Dobrze, to może zabierzmy się do roboty. O tylko renderowanie świata zmniejszę, żeby były mniejsze lagi. I musimy skopać to wszystko. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. <clears throat> Dzisiaj zainstalowałem grę Medal of Honor. Medal of Honor. Tak, Medal of Honor, po prostu Medal of Honor. I prawdopodobnie będę serię nakręcał. Jeszcze nie wiem, ale prawdopodobnie. Tak, dzisiaj lagów nie ma na serwie, to postanowiłem. Nie, na tym serwie w ogóle lagów nie ma. Tak. Także kopiemy. Kopiemy na nieskończone źródełko. Tak ktoś stwierdza, że tutaj wykopię. Albo nie, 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 nie. Bo tutaj mam tunel. Tutaj się bardziej rozkopię. A shit. Stój woda. Tak, grzeczna woda. Dobrze, to kopiemy 4 na 4, Boże, 2 na 2 lub tam jak to woli na 3 długości i wtedy wypełniamy. Ale ja wolę taką technikę.
Wylewamy przykątnej wodę i wtedy możemy brać, ile chcemy wody. Dobra, jestem z powrotem. Sorki za cięcie, ale Minecraft mi zbugował. Hech, lol. Lol, lol, lol. Dobra, kobla nie mam. A więc wylewamy wodę po tych przykątnych. Jest źle. Bo musimy wykopać jeszcze bardziej to pomieszczenie. O jedną kratkę. Tą ścianę wykopiemy. No to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7. No właśnie, musi być 7 na 7. Kopiemy, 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 kopiemy. O, zombiak. Właśnie, trzeba to oświetlenie, to pomieszczenie bardzo dokładnie oświetlać, bo będą się respić, nawet jak jest spawner otoczony pochodniami. Tak. Dobra, wylewamy wodę. Jest dobrze. Nie, nie jest dobrze. Jest tak. A, to jeszcze jedną kratkę w tą stronę. <clears throat> Troszkę to na spontana robię, ale to by się przygotowywał w tych czasach na robienie filmów. <laughs> Lol. Ej, tam się nie wylewaj. No woda ty moja. Tak. Chyba dobrze. Chyba. Nie jest dobrze. Nieźle.
Dobra, teraz jest dobrze. Chyba. Tak, pewnie jest dobrze. <laughs> Pewnie. To teraz tak wykopujemy, żeby spawner wisiał dwie kratki nad wodą. Czyli jeszcze raz to przekopujemy. Już musimy zalepić, bo to będzie za głęboko. O, czekaj, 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 o shit, ała, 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 ała. Poczułem go. Poczułem tego zombiaka. Na mojej postaci. Malutkie cięcie. Dobra, już jestem po małej przerwie. O tutaj tak wykopałem spawner, wisi dwie krateczki nad tym i tutaj jest taka zapadnia. I jest ze mną MineMatix i oczywiście strzela mi.
Dzień dobry.
Tak. Spawner jest zrobiony. Woda się wylewa dokładnie o tak. Tak się wylewa. I potworki, nic nie naciskam. Potworki zlatują tutaj po prostu, do kącika.
Gdzie masz skończone źródełko? A, tu masz. Dobra, ja zrobię przejście.
No. No, MineMatix będzie mi pomagał w budowie.
Będę murzynkiem od noszenia wody.
Tak, będzie mi wiadro nosił. <laughs> Dobrze. To teraz kordy tego pomieszczenia, co ja kordy? Wymiary. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kratek na 2, 4, 6, 8 kratek. Tak. Na 8 kratek. Super. Bo woda się do 8 kratek rozlewa.
Czekaj. Ja na chwilę wyleję wodę, potem sam zbiorę.
<clears throat> Okej. Co ty tam kopiesz?
O, tutaj ma być tabliczka.
Nie.
Tak.
Nie.
Jak to nie tam, tak jest.
Gdzie?
Dobra, tutaj masz.
No właśnie. Daj kobla, jeżeli masz.
Czekaj. Mam staka chyba. Koble jest ważny.
No oj, ważne, ważne.
Masz.
To się przyda.
Syn.
Dzięki.
5 złotych aż. A propos ile mam?
Dobrze, to tak zalepiamy tutaj, żeby było wejście na 3 kratki.
Mam 360 złotych, a ty?
Czekaj. Będzie na nagraniu. Mam 781 zł. Mam nadzieję, że Kalinek nie odejmie tych pieniążków, a na pewno będzie oglądał to nagranie. Jej, bo mnie zasubskrybował. Dobra. To teraz tabliczki, nasza ulubiona rzecz. Stawiamy najpierw tutaj tabliczkę, Don. Tutaj teraz tabliczkę.
I tutaj tabliczkę.
Ściągniemy do siebie Posejdona?
Nie, nie ściągaj.
Może pomóc nam.
Nie.
Dobra, wyleję tu wodę.
No.
Tak.
I tak wylewamy wodę oczywiście.
Dalej gdzie? Tu. O.
Ja robię, czy ty?
Ty. Ale ja pomogę.
No właśnie.
Jestem murzynkiem od wody. Jednym.
Tutaj...
Wylać tutaj wodę?
Nie, na razie nie wylewaj.
Dobrze.
Tutaj... No, weź wyjść, no wyjdź, wyjdź!
Nie?
No, kurde. Głupia woda.
Nie, mnie tam nie ma.
No.
Przecież tam wchodzimy.
Kurde, po co żeś tą wodę tutaj wylewa, tylko mi przeszkadza teraz.
No to
Dobra.
może być?
Nie o tej wodzie mówiłem. O Boże. Dobra. Koblujemy się do góry.
Ja tu mogę wylać... Mogę tutaj wylać wodę? Nad tabliczką? O, teraz.
Masz wiaderko.
O.
Dziękuję.
Dobra.
I tak robimy ciągle, aż zostanie nam jedna tabliczka. I zostało jeszcze trochę tabliczek. <laughs> Tak. Na zdrowie.
Dziękuję. Trochę tu ciemno.
Oj tam.
Ja nie dosięgnę, żeby ci rzucić.
Mhm.
A nie, dosięgnę.
Czekaj, ja zanurkuję.
Kurde, nie dosięgnę.
Mam wiaderko z wodą, jej.
Jeszcze jedno.
Tak.
O, jeszcze rzuć mi.
Rzuciłem. Dobrze, to ja teraz zrobię malutkie cięcie i będę dotąd robił, aż zostanie mi jedna tabliczka. To cześć. Dobra, już jestem po tym małym nagraniu. Niestety nie udało mi się wszystkich tabliczek do góry zrobić, bo na górze jest ocean. Tak. Jest ocean.
No niestety.
Tak. To MineMatixie mógłbyś swój tyłek pikselowy ruszyć? Bo ja chciałbym tam kobla postawić. Dziękuję. <laughs>
<laughs> Fuh.
O, wody nie mam, muszę się ruszyć.
Ja mam wodę.
O, to weź tam wylej na górze. <clears throat>
Już mam. Ej, ja jestem murzynkiem od nalewania wody. Dawaj, wiaderko.
O, jak się kłóci, ale fajnie, jej. Mój murzyn jak się kłóci.
No ja nie mam, ty zbierasz.
A!
No.
Czekaj.
Jest. A masz tu jedno pełne. A nie, ty już nie potrzebujesz.
Nie potrzebuję. Już. Także kopiemy się. Tak, tutaj obojętnie jaka odległość by była, albo nie za duża. I to on po prostu tabliczkę stawiamy. Tutaj jest 3 odległości. I oczywiście kopiemy pod siebie.
A, dobra, to ja tam nie będę już wchodzić ci, bo się zaklinujemy.
Raz, kurczę.
Tu jest jakaś skrzynka. U koblu. Ukradnę ci kobla.
A ten odblokowana jest?
No.
O, to moja skrzynka. Kopiemy się dalej.
C, private.
Tylko ją zablokujesz.
Dobra, dobra. Na hasło możemy zrobić.
No to zrób. Ale nie mów hasła, później mi powiesz. <laughs> 1, 2, 6, 4, lol. <laughs> Co nie? Dobrze, to tak okupujemy. To już prawie jest koniec tego odcinka. Jak robimy XP trapa. To jest w moim Matixie. W którą stronę mam się kopać?
Tam, gdzie stoję. Nie wiem.
A gdzie ty stoisz?
Nie wiem. Czekaj, zaraz ja tu hasło robię.
A, tutaj stoisz. Chwilę, chwilę, tutaj. O, tak się kopię.
Hasło, hasło, hasło. Raz, raz, raz. Jakie hasło?
Tutaj trochę zgadywanki będzie, bo będę się kopał w tą stronę. Tak,
Jezu, zaznaczyłem.
o.
Ej, ty trochę tak nisko już jesteś.
Przepraszam. Będzie ładnie się zabijać.
Drabinki trzeba będzie robić.
<laughs> Lol.
Ja też się kopię w tu. Żeby tam dojście było, nie? O, siema!
Hejo. Dobra. Jest dojście. I proszę bardzo. Tutaj pochodnie możemy sobie zaświecić. Ja pójść.
No. Ja na chwilę się pokobluję.
Okej.
To zniszcz.
Zostawiłeś mnie.
O, masz. No. Kobla masz. Dobra, nieważne.
Dobra, jest tutaj wszystko. Teraz tutaj ta sprawa. Tu będzie chyba najciężej, bo będzie trzeba wszystko ładnie zakoblować.
No, to nie takie trudne.
No, ale troszkę tam jest roboty, troszkę.
A tam! Mało.
No.
Ej, tylko tam jest przejście. A dobra, my to zrobimy inaczej.
Tam też zakobluj, żeby było takie pomieszczenie. Nie, nie, tutaj się nie idzie tam. I musimy wszystko zakoblować, żeby to ładnie było, taki kwadracik, takie pudełeczko w środku, jakby.
Popatrz, jak ładnie zrobiłem.
Survival box.
Popatrz, murzynek jak zrobił.
Tak bardzo ładnie robisz.
Ładnie. Jeszcze to zniszczę.
Murzyna go. Tak, tutaj robimy. Tak ładnie wszystko. O, shit. A, jeszcze mamy kobla. Wykopujemy to. Masz wiaderka z wodą?
Dwa. A to wyleję.
No to właśnie fajnie by było, jakbyś wylał.
Odblokować spawner?
Mhm, możesz.
O nie, zaraz się zrespił. Czekaj.
O, już się rozpiął.
Fuck! No tak, no już są. Nasze nieboże. Coś tam nie pamiętam.
Tak.
Czekaj, nie kopluj mnie! Murzynek musi być!
<laughs>
Ej, co on, kurde mnie tu?
No co?
No miałem wygląd, że w koblu siedzę. No to co?
Aha. No i co? Auć.
No, dobra, drabinki.
XP trap gotowy. I na ile zabijamy hitów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie. Kurde, siono, stąd.
Musi być niżej.
Tak. No mieczem diaksowym to na hita się robi. <laughs> Mieczem.
O, i tam. Musi być niżej, motherfucker.
Tak. <clears throat> Jeżeli
What the hell?
jak chcemy na przykład 5 hitów ręką mniej zrobić dla zombiaka, to trzeba 5 kratek w dół zrobić, bo jedna kratka w dół to jedno uderzenie ręką zombiaka.
Fuck. No ej, czemu tego nie mogę rozwalić, ludzie?
Czego? Czego? Czego?
Czegoś tam. Dobra, robimy niżej? Robimy niżej.
Mhm.
<clears throat> Możemy jeszcze o 9 w dół zrobić, bo mam tyle akurat drabinek.
No nie no, aż tak nisko to myślę, że nie będzie trzeba.
Ej, co wychodzicie? Czy wy mnie tu? Kurde, co wychodzicie? No, wychodzą tu. Się mi to nie podoba.
Okej. No.
A ile tych, na ile hitów rał. A, on wychodzi. Kurde. Pizdy.
Jakieś bugi są.
Dobra, ja jeszcze obniżę. Musi być na 2 hity.
No to troszkę niżej trzeba zrobić.
A ten 10 wydajnością.
No wydajność 4 mam. Proszę bardzo.
Czekaj.
Zobaczcie sobie jeszcze to mam. To teraz ty liczysz, ile hitów ręką.
Dobra.
Tak. Kilofem na 2 hity mam.
Czekaj.
<laughs> Dobra, jeszcze jestem
Że ściągniemy Posejdona, zobacz, pokażemy, że tutaj jest takie coś w ogóle, żeby my sami zrobiliśmy.
Nie. Nie.
A może my będziemy robić XP trapy za mniejszą cenę niż ten, niż Posejdon.
Tak.
Co?
Tak. Zobaczymy. Ale ludzie, na 2-3 hity zrobiłem XP Trapa z moim pomocnikiem MineMatixem.
Uhu.
Także dziękuję za uwagę. Prosiłbym o subskrybowanie, komentowanie, no i łapkowanie. Łapkowanie, fapkowanie. <laughs> Lol. Tak, prosiłbym o takie pozytywne oceny. Oczywiście możemy tutaj ręką zabijać, jeżeli nie chce nam się marnować miecza.
A na 2. Karol?
Tak? Jaki Karol?
Może Karolek jest.
No.
Że przeniesiemy te skrzynki, co są tam na górze, tutaj do tego, na dół, do...
Myślę, że tak. Eskimos <laughs> w the game. <laughs> Lol.
Rozwalają. Ty nie możesz.
No, bo hasło, że się założyło. Ale mam kobla, jej. Przepraszam. Także dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. To był taki...
Tak.
Gdzie to stawić? Do poradników czy do serii? Myślę, że do serii, co nie?
Tak.
No, dobra. To był kolejny odcinek serii. No i cześć, papa. Pa. Żegnam się.
Pa, pa.
Pa, pa.